jest nabrzyska. Mój strój to strój sprzątaczki. I do tego uży użyłam e, zwykłego stroju e, oraz e, oraz do bielizny. E, A co masz w kieszeniach? Skarpetki. Skarpetki. I A ty nie mam. Nie. <noise> I uważam, że każda kobieta po pracy powinna iść na imprezę, więc... Was smysły. się. chodź, co? Cześć tam, hot. Hot. No bardzo inteligentna. Zypołka. Sprzątaczka. Przątaczka. Przątaczka. Dlatego... dlatego <grym grym> chodzi te... bez miotły. Poza tym, pewnie ma jakąś swoją, to... Ona już idzie na imprezę po prostu. Powinnaś być sekretarką co najmniej, albo bizneswoman, a nie sprzątaczką. No, no, dziękuję. to? Chcesz coś dodać? Nie. <grym> <grym> no, nie, ja też dziękuję, no już wspomniałam o tej miosle. Jaką tu ocenę <grym> A, <grym> oj, jakom, <o> cenne dać? No <grym> i piąteczki. No i piąteczki ty. Ja daję czwórkę. ちょっと待って。 Dzień Jestem Małgorzata Strachalska. Mój na nazywa się Kobieta Nocą. Zajstrowało mnie to, że dzieci na obozach, gdzie powinny spać, często rozmawiają. A że miałam taki materiał, postanowiłam je wykorzystać. Dziękuję. A co ma do tego, że rozmawiają? Ja nie ja czuję. Nie, nie wiem, to jest jakaś sępa, ale nie czuję. Dzieci rozmawiają i Kobieta Nocą. Nie rozumiem. No co? Co? Pewnie podglądnęła jakąś panią wychowawczynią. Słabiutka. To jest maseczka na noc, tak? No i co więcej jeszcze tam jest? No wszystko. No, Piżamek, kapcie łapcie. Bolałbym no, no, jakąś piżamkę taką wiesz. Nie no. różową nie taką. Przecież ty nie tego, ty chłopców bolisz, to co? On sam takiej nocuje po prostu. Okay. Dobra, cenę. No,